Jak dostąpić zbawienia? Franciszek Blachnicki nawrócił się w celi śmierci więzienia Gestapo niedługo po opuszczeniu obozu Auschwitz. W roku 1945 postanowił wstąpić do zakonu. W roku 1963 zapoczątkował ruch oazowy, który następnie rozwinął się jako ruch Światło-Życie w obrębie Kościoła katolickiego. W roku 1973 zainicjował powstanie domowych kościołów na wzór wspólnot ewangelicznych i protestanckich, nawiązujących do dziejów apostolskich. W roku 1974 doszło do spotkania księdza Blachnickiego z Joe Łosiakiem, amerykańskim misjonarzem ewangelickim. Był wysłannikiem największego ruchu ewangelizacyjnego. Campus Crusade for Christ. Łosiak po przyjeździe do Polski pojawił się na największym zgromadzeniu wspólnoty zakonu dominikanów w Krakowie. Pierwszą napotkaną osobą był kardynał Karol Wojtyła, późniejszy papież. Następnego dnia zaprosił go do swojego gabinetu na spotkanie, podczas którego Joe Łosiak przedstawił 4 prawa życia duchowego. Bóg miłuje człowieka i ma wobec każdego człowieka wspaniały plan zbawienia, wypływający z jego miłości. Człowiek jest oddzielony od Boga, od jego planu zbawienia przez grzech. Jezus Chrystus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a człowiekiem. Trzeba przyjąć Chrystusa w sposób osobisty, trzeba uwierzyć w Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Kolejną osobą, która stanęła na drodze Joe Łosiaka, był właśnie Franciszek Blachnicki. Spotkanie to wywarło ogromny wpływ na dalszą działalność księdza, którego celem była próba odnowy Kościoła katolickiego i wprowadzenie istoty nauki apostołów. Podstawą jego działalności były 4 prawa życia duchowego z naciskiem na zbawienie z darmowej łaski, przez wiarę. Nie z uczynków i sakramentów, ale przez całkowite zawierzenie Jezusowi.
Zbawić człowieka może tylko Bóg, bo tylko Bóg jest źródłem życia. Człowiek nie ma w sobie źródła życia. Człowiek zawdzięcza swoje życie Bogu. Człowiek żyje dzięki Bogu. I dlatego tylko Bóg może wybawić człowieka od śmierci i dać mu życie po śmierci, dać mu życie wieczne, czyli zbawienie. Nieszczęściem natomiast człowieka jest to, co go oddziela od Boga, źródła życia. To, co oddziela człowieka od Boga, zrywa łączność człowieka z Bogiem, to nazywa się grzechem.
Grzech powoduje śmierć, bo odrywa człowieka od Boga, źródła życia. Dlatego zbawienie polega ostatecznie na wybawieniu człowieka od grzechu i śmierci. Tylko Bóg jest więc Zbawicielem w prawdziwym i ostatecznym znaczeniu tego słowa, bo tylko On może wybawić człowieka od grzechu i śmierci. I dlatego tylko On może nam dać poczucie sensu wszystkich wydarzeń oraz pełnię życia, radości i szczęścia. On tylko może dać człowiekowi wypełnienie tych wszystkich dobrych pragnień i dążeń, które w języku wszystkich religii nazywa się niebem. I Bóg rzeczywiście zbawia człowieka. Świadczy o tym Biblia. Dokonało się to przez zesłanie na ziemię drugiej osoby Bożej, jednorodzonego Syna Bożego, Słowa Przedwiecznego, dla zbawienia człowieka. Jak mówi święty Paweł w liście do Galatów. Gdy jednak nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swojego, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu. Albo jak mówi święty Jan, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ten Syn Boży, stawszy się człowiekiem, dla nas ludzi i dla naszego zbawienia, przyjął imię Jezus, to znaczy Bóg zbawia. Tak mówi anioł do Józefa: porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Nazywa się on także Emanuel, to znaczy Bóg z nami. On przyszedł po to, aby owce miały życie i miały je obficie. On przyniósł ludziom odpuszczenie grzechów i żywot wieczny. On przyszedł rozwiązać wszystkie problemy dręczące człowieka. I on woła: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Albo też w innym miejscu. Jeżeli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął.
Jezus, jedyny Zbawiciel świata. Odtąd za świętym Piotrem musimy powtarzać: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Odtąd nie ma w żadnym innym zbawienia, bo nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Skoro nie ma w żadnym innym zbawienia, powstaje dla nas nowe, odtąd jedyne i najważniejsze pytanie. W jaki sposób możemy przyjąć to zbawienie i stać się jego uczestnikami? Święty Jan mówi: kto ma Syna, ten ma życie. Co to jednak znaczy mieć Syna? W jaki sposób możemy mieć życie, zbawienie przez to, że mamy Jezusa? Jest rzeczą oczywistą, że tylko On sam, Jezus, może określić sposób, w jaki możemy Go mieć. On jest bowiem Bogiem. On nie może być przez nas wzięty w posiadanie na sposób rzeczy, przedmiotu, poprzez tylko działania odpowiednie podjęte z naszej strony. On tylko może nam dać siebie, dlatego że On sam chce w sposób wolny. On tylko może określić, w jaki sposób możemy to Jego danie nam siebie przyjąć. Otóż Pismo Święte w sposób jednoznaczny, nie pozostawiający żadnej wątpliwości, wielokrotnie określa, w jaki sposób możemy mieć Jezusa, aby mieć zbawienie i życie. Wielokrotnie sformułowane jest prawo: kto wierzy, będzie zbawiony. Żydzi w Kafarnaum pytają Jezusa: cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiada: na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Wiele razy zapewnia Chrystus uroczyście: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne.
Do Marty, siostry Łazarza, która się skarży: Panie, gdybyś tu był, nie umarłby mój brat. Mówi Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, chociażby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Tym, którzy wierzą, przynosi Chrystus uzdrowienie i odpuszczenie grzechów i życie wieczne. Na podstawie tych wszystkich wypowiedzi może święty Paweł nauczać zdecydowanie w liście do Rzymian. Ale teraz jawną się stała sprawiedliwość Boża niezależna od prawa, poświadczona przez prawo i proroków. Jest to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich, którzy wierzą. Bo nie ma tu różnicy, wszyscy bowiem zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, a dostępują usprawiedliwienia darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Chrystusie Jezusie. Jego to ustanowił Bóg narzędziem przebłagania przez wiarę mocą Jego krwi. Gdzież więc podstawa do chlubienia się? Została uchylona. Przez jakie prawo? Czy przez prawo uczynków? Nie, przez prawo wiary. Sądzimy bowiem, że człowiek osiąga usprawiedliwienie przez wiarę niezależnie od pełnienia nakazów prawa. Jasno więc dowiadujemy się z Pisma Świętego, że aby dostąpić zbawienia, trzeba uwierzyć w Jezusa, jedynego Zbawiciela. Ale jeszcze musimy dokładniej powiedzieć, w co mamy uwierzyć. W to, że jest On Synem Bożym, który przyszedł na ziemię, aby nas zbawić, aby umrzeć za nasze grzechy na krzyżu, aby zadość uczynić za nasze grzechy, aby dać nam odpuszczenie grzechów i życie wieczne, jako dar niezasłużony przez nas, wypływający jedynie z miłosierdzia Bożego. Dar będący dla nas absolutną łaską, czymś darmo danym, co musimy tylko przyjąć przez wiarę. A więc właściwym przedmiotem wiary według Ewangelii jest zbawienie jako dzieło dokonane przez Boga w Jezusie Chrystusie, ofiarowane nam jako łaska, którą przyjmujemy wiarą.
Jest to sprawa niesłychanie ważna, aby to zrozumieć, bo niestety bardzo rozpowszechnione jest mniemanie, że zbawienie jest tylko pewną szansą daną nam przez Boga, którą możemy wykorzystać. Zbawienie może stać się naszym udziałem, jeżeli spełnimy odpowiednie warunki i zasłużymy sobie na nie. A więc zbawienie zależy od nas, od naszych uczynków. Stajemy tutaj w obliczu trudnego problemu, będącego przedmiotem odwiecznych sporów, rodzącego wiele nieporozumień. Jest to problem wiara, a uczynki. Zbawienie albo usprawiedliwienie przez wiarę czy przez uczynki. Spór ten szczególnie określa stosunek katolików do protestantów. Przyjmuje się ogólnie, że protestanci głoszą zdecydowanie zbawienie przez wiarę, niezależnie od uczynków. Natomiast katolicy głoszą konieczność nie tylko wiary, ale i uczynków do zbawienia. Popularnie nawet się często upraszcza to zagadnienie i mówi się tak: katolicy przypisują protestantom tezę: możesz grzeszyć ile chcesz, bylebyś wierzył i będziesz zbawiony. Natomiast protestanci zarzucają katolikom, że oni głoszą niezgodnie z Pismem Świętym zbawienie przez uczynki człowieka. Jak rozwiązać ten problem? Co mamy czynić, aby się zbawić? Uwierzyć Chrystusowi i przyjąć zbawienie jako dar, czy też zabrać się gorliwie do pełnienia dobrych uczynków, aby zapewnić sobie zbawienie? Jest to prawdziwy dylemat i z obu rozwiązaniami łączy się pewien lęk. Katolicy boją się, że jeżeli zaakcentujemy to pierwsze rozwiązanie, to wtedy może to doprowadzić do lekceważenia grzechów i zaniechania gorliwości w spełnianiu dobrych uczynków. Natomiast protestanci boją się, że przyjęcie drugiego rozwiązania podważy biblijną prawdę o darmowości łaski, o tym, że zbawienie jest wyłącznie dziełem Boga, które staje się naszym udziałem przez wiarę. Otóż powyższy dylemat w gruncie rzeczy jest pozorny. On wynika z jakiegoś powierzchownego rozumienia Pisma Świętego.
I wynika z jakiegoś błędnego rozumienia nauki kościołów. To znaczy katolicy błędnie rozumieją naukę protestantów i odwrotnie. Bo w gruncie rzeczy ani protestanci nie uczą, że dobre uczynki są niepotrzebne i że można grzeszyć, byleby się miało wiarę. Ani też z drugiej strony katolicy nie uczą, że uczynki człowieka same z siebie mają moc zbawczą i mogą usprawiedliwić człowieka przed Bogiem. W jaki więc sposób właściwie należy pojmować stosunek wiary do uczynków płynących z wiary? Aby znaleźć właściwe rozwiązanie problemu, sięgnijmy jeszcze raz do Ewangelii. Kluczowy tekst to przypowieść o faryzeuszu i celniku modlących się w świątyni. Powiedział też do niektórych, co ufali sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Natomiast celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu, lecz bił się w piersi i mówił: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Przypowieść ta przede wszystkim charakteryzuje postawę religijną faryzeuszy. Byli to ludzie prześcigający się w gorliwości wypełnianiu przepisów prawa, spełnianiu dobrych uczynków. Wierzyli przy tym, że te uczynki zapewnią im zbawienie. Bóg w nagrodę za wierne wypełnienie uczynków prawa musi im dać Królestwo Boże jako nagrodę. Była to więc postawa samousprawiedliwienia się przed Bogiem, postawa samowybawienia.
Chrystus stanowczo odrzuca taką postawę i tu leży najgłębsza przyczyna tej nieprzejednanej postawy Chrystusa wobec faryzeuszy, a raczej wobec postawy przez nich reprezentowanej. Postawa ta jest ostatecznie wyrazem ludzkiej pychy przed Bogiem, pychy z kolei rodzącej zakłamanie i obłudę. Bo gdy człowiek stanie przed Bogiem w całej prawdzie, w pokorze, jak ów celnik, musi uznać swoją grzeszność, niegodność i nieudolność do autentycznego dobra i bezinteresownej miłości. Ta postawa prawdy wewnętrznej, pokory, czyni dopiero człowieka zdolnym do zawierzenia Bogu i zdania się na Jego miłosierdzie. Takiej postawy oczekuje Chrystus i ona uzdalnia do przyjęcia zbawienia. Święty Paweł, dawny Szaweł, gorliwy faryzeusz, najlepiej zrozumiał później błędność postawy chlubienia się przed Bogiem z uczynków zakonu i stał się gorliwym głosicielem Ewangelii o zbawieniu przez wiarę w Chrystusa, która usprawiedliwia człowieka przed Bogiem.
Ksiądz Franciszek Blachnicki w latach 70. sprowadził do Polski 1 400 000 egzemplarzy Biblii Tysiąclecia od protestantów z Zachodu. Papież Jan Paweł II wziął pod ochronę Blachnickiego i przyzwolił na jego działalność, mimo iż kłóciła się z teologią katolicką. W celu zreformowania katolicyzmu wyjechał do Rzymu, gdzie niestety nie dostał poparcia i zgody na utworzenie zakonu. W roku 1982 Franciszek Blachnicki osiadł w miejscowości Karlsberg w Niemczech, gdzie kontynuował swoją działalność. Był nieustannie prześladowany przez układ komunistyczny oraz hierarchię Kościoła katolickiego. W dniu 27 lutego 1987 roku został zamordowany.